Berek.
Berek. Berek. No Berek, no.
No dobra, nie możesz trzy razy na zapas tego robić. Berek.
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 Berek. No to jest bez sensu, ja nie wiem, co w tej grze widzą surykatki.
Jezu. Ja też nie. Może zagrajmy coś innego, nie wiem, śmieciarę.
O, śmieciarę na maksa.
Ale ja jestem śmieciarą.
Dobra, to ja jestem kubłem.
Dobra, uwaga.
<laughs> Ale fajnie.
Po poker face, po, po, po poker face. Dawaj pieniądze. Po poker...
Mi, Michał, Michał, coś, coś, musisz zmienić repertuar.
No co jest? Co jest? Czemu?
Ma...
Po poker face, po poker face, dawaj pieniądze.
Michał, Michał, masz cycki, ale to Lady Gaga odpada. Coś daj y, męskiego, nie wiem, ciecierę cię znasz?
Co na przykład? Znam, oczywiście, że znam.
No to ciecierę ci dajesz.
Dobra, dobra.
Głośno.
<clears throat> Cie, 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 cie. Dawaj pieniądze.
Mamo, jest mi bardzo smutno.
Czemu?
A, bo to jest ostatni odcinek tylko dla dorosłych.
No, no ale pewnie będą jakieś powtórki czy coś.
No ale mamo, wiesz jak to jest. Opowiesz mi coś fajnego na dobranoc? Coś o Kacprze Rucińskim?
No dobrze, to Kacper Ruciński urodził się w Malborku. Jego dziadek, a twój wujek w tej klatce.